Aby dotrzeć na najwyższą półkę biblioteczną i tam odnaleźć zakurzone i z wyblakłymi czcionkami grzbiety tomików.
27 marca w auli Zespołu Szkół Ekonomicznych w Chorzowie przedstawiciele trzech pokoleń wzięli udział w wielkim międzypokoleniowym dyktandzie.
Dyktando jest konkursem, wygrywa najlepszy i są nagrody oczywiście przewidziane. Mam nadzieję, że się spodobają. Na razie jest to niespodzianka, ale mogę tylko powiedzieć, że patronatem tą inicjatywę, tą imprezę objął prezydent miasta Chorzowa, pan Kotala, i tutaj ufundował również trzy pierwsze, drugie, trzecie miejsce dla najlepszych.
W konkursie wzięli udział słuchacze Górnośląskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku przy Centrum Kształcenia Ustawicznego Ekonomistów, słuchacze CKUE, uczniowie pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Juliusza Słowackiego oraz uczniowie Gimnazjum Dwujęzycznego w AZSO.
Myślę, że jak ktoś jest dobry i za młodu, to na starość również tych błędów tyle nie popełnia. Mogą być ewentualnie jakieś problemy w nowych słowach, ale jeżeli ich tak tyle nie będzie w tym dyktandzie, to też powinni sobie dać radę.
Dyktanda opracowała dr Romualda Piątkowa z Uniwersytetu Śląskiego.
Są takie małe pułapki, jak typu trzeba by, warto by, niemalże, ponadprzeciętny, czy znasz li ten kraj, gdzie dziś e-book czy e-book dojrzewa, więc raczej to są takie, gdzieś tam jeszcze hałaburda, szaławiła, ale być może są kłopoty z odbiorem tego tekstu, dlatego że przyznaję, że dyktanda, które układam od kilku lat, bo to już jest moje szóste dyktando, które układałam wcześniej dla Liceum Słowackiego, a teraz mamy to dyktando międzypokoleniowe i to bardzo cieszy, że Chorzów właśnie, który ma taką trudną nazwę ortograficznie, prawda, bo można dwa błędy <laughs> popełnić w nazwie miasta, jest właśnie takim miastem, w którym pojawiają się takie inicjatywy jak dyktando. Myślę, że to jest ważne.
Przed dyktandem wystąpił kabaret na 3/4, a tekst odczytał aktor Bogdan Kalus.
Znasz li ten kraj, gdzie dziś e-book dojrzewa?